Przechodzimy do pierwszego, trzeciego już punktu. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Narkotykowych na rok dwa tysiące trzynasty. Pani kierownik, zapraszamy.
Ja może powiem o środkach, bo, bo taki ten materiał nie zawiera informacji na temat podziału tego proponowanego środków, jeżeli chodzi o realizację zadań. Jak co roku większość środków będzie przeznaczona na realizację w zasadzie dwóch zadań, czyli świetlice środowiskowo-socjoterapeutyczne i świetlice socjoterapeutyczne. Ale może zacznę od początku. Mamy w planie dochodów milion sto złotych. Jest to trochę mało i musiałyśmy mocno pokroić te pieniądze.
Dziękuję bardzo.
I w pierwszym zadaniu chodzi o te działania profilaktyczno-edukacyjne. Na ten moment tak naprawdę, jeżeli chodzi o programy profilaktyczne, nie zaplanowaliśmy żadnych środków. Są zaplanowane środki na zakup materiałów i realizację zadań takich jak mini olimpiada, którą corocznie organizujemy jako podsumowanie zajęć pozalekcyjnych sportowych, happening dla dzieci klas jeden trzy i turniej gimnazjów. Ten przegląd form profilaktycznych to też jest takie, takie jakby podsumowanie całorocznej pracy. Ponadto w, w, ja mówię o tej tabeli, więc odnoszę się do tych zadań po kolei zgodnie z tą tabelą na, na realizację, na współpracę ze środkami masowego przekazu, realizację kampanii, ogłoszeń i tak dalej. Mamy zaplanowane środki w wysokości tysiąca złotych i zakup materiałów do kampanii Zachowaj Trzeźwy Umysł siedem i pół tysiąca złotych. I tutaj taka informacja, jeżeli uda nam się zrealizować to zadanie w ramach środków niewygasających, czyli wyłonić wykonawcę i zawrzeć umowę, to wtedy te siedem i pół tysiąca przeznaczymy na inne zadania, ściągając z tego zadania, bo je zrealizujemy ze środków tego roku.
Czyli planujecie Państwo z tego roku te pieniądze spróbować przerzucić
Chcemy z tego roku wykorzystać na, na środki niewygasające, jeżeli zgodnie z ustawą o finansach publicznych wyłonimy wykonawcę w, w myśl przepisów prawa zamówień publicznych i zawrzemy umowę, bo tak możemy.
podmioty.
Jeżeli chodzi o zadanie trzy, to są szkolenie, konferencje. Tu też nie mamy na ten moment dużych pieniędzy, bo to jest na tysiąc złotych na szkolenie pracowników urzędu i tysiąc złotych na osoby spoza urzędu w sensie szkoleń w zakresie profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych. I delegacje tutaj są dwieście pięćdziesiąt złotych na dziale dotyczącym alkoholu i dwieście pięćdziesiąt złotych na delegacje związane z realizacją zadań w, w ramach ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii.
Zwiększenie dostępności do pomocy terapeutycznej to jest zadanie, to jest wysokość środków na to zadanie, to jest dwadzieścia jeden tysięcy sześćset. Tutaj nadal pracujemy nad tym, żeby wejść we współpracę z placówkami służby zdrowia, w tym, w tym wypadku niepublicznymi zakładami opieki zdrowotnej i po prostu przeznaczyć dotacje na realizację tych terapii w zakresie ponadpodstawowym. I wspieranie zatrudnienia socjalnego to, jest, to są prace interwencyjne, roboty publiczne, współpraca z, z Powiatowym Urzędem Pracy. Dla członków Klubu Integracji Społecznej tutaj chcemy przeznaczyć środki czterdzieści, czterdzieści cztery tysiące pięćset. Zadania, jeżeli chodzi o realizację świetlic, prowadzenie świetlic socjoterapeutycznych trzysta tysięcy trzysta sześćdziesiąt, to są trzy świetlice i dwa punkty dziewiętnaście tysięcy pięćset czterdzieści i pięćdziesiąt pięć tysięcy czterdzieści. Prowadzenie pozalekcyjnych zajęć sportowych, plan sześćdziesiąt osiem sześćset dziewiętnaście. Jeżeli chodzi o świetlice środowiskowo-socjoterapeutyczne, to jest dość wysoka kwota, ale tych świetlic mamy siedem w tej chwili, także to jest czterdzieści siedem, czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Czyli tak naprawdę świetlice, no tutaj ponad około osiemset tysięcy pochłaniające wszystkich środków. Realizacja zadań, jeżeli chodzi o działalność gminnej komisji, to jest wynagrodzenia pięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery i opłaty sądowe dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt sześć złotych. Brakuje nam troszkę pieniędzy, ale miejmy nadzieję, że troszkę uda nam się z, ze środków, które z wolnych środków mamy taką nadzieję, że coś uda nam się uzyskać lub też jakby z nie, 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 w wyniku podpisanych umów czasami są, wynikają oszczędności i że do, dołożymy do kolonii, bo na ten moment mamy tylko dwadzieścia tysięcy złotych i na kontrolę dwa tysiące trzysta. I to są wszystkie nasze pieniążki. Dziękuję bardzo. Troszkę za mało. To znaczy planujemy jeszcze, jakby może nie z wolnych środków, a w okolicach lutego powinniśmy wiedzieć, czy plan dochodów nie będzie większy niż ten, który planujemy, czyli milion sto. Jeżeli uzyskamy informację z Wydziału Działalności Gospodarczej, że jest szansa na uzyskanie wyższych dochodów, to na pewno wystąpimy o zwiększenie planowanych dochodów. W związku z tym będziemy mogli zrealizować te pozostałe zadania. Bardzo na to liczymy, nie ukrywam.
Otwieram dyskusję.
Dziękuję.
Pan radny Peczkis.
Dziękuję. Ja mam uwagę, uwagi takie. Najpierw do tej tabelki, o której Pani faktycznie mówiła, Pani kierownik. Cele, które zostały przedstawione na stronie trzeciej i drugi cel. Zaraz na drugiej pozycji promowanie pozalekcyjnych zajęć sportowych jako alternatywnej formy spędzania wolnego czasu. Nie wiem, czy to jest powód, żeby w tabelce na stronie siedemnastej, osiemnastej, dziewiętnastej, żeby to umieszczać na siódmej pozycji, skoro w celach było na drugim. I teraz tak, dlaczego o tym mówię? Na promowanie sportu, czyli na realizację głównego celu zapisanego w programie, wydajemy sześćdziesiąt kilka tysięcy, a na świetlice socjoterapeutyczne osiemset kilkadziesiąt tysięcy. Byłbym zdania, żeby komisja wpłynęła na troszkę zmianę tego trendu, to znaczy promowanie zajęć pozasportowych, jeśli jest wola taka i, i jest, jest to celem, żeby po prostu na to promowanie zajęć pozasportowych, pozalekcyjnych przeznaczyć większą ilość funduszy kosztem chociażby funkcjonowania świetlic. Taki mam po prostu pierwsze, pierwszą uwagę, jeśli to jest możliwe. Natomiast z uwag formalnych plan jest na rok dwa tysiące trzynasty. Na dziewiątej stronie diagnoza czytamy o badaniach przeprowadzonych bądź w grudniu dwa tysiące ósmego roku, bądź w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku. I w związku z tym pytanie, jak, jak z dwa tysiące ósmego roku badania mają się do planu czy diagnozy na rok dwa tysiące trzynasty. Można oczywiście stawiać diagnozę na podstawie dowolnie wybranych informacji, ale ta chronologia, myślę, powinna być troszkę świeższa. Tak po prostu ewentualnie proszę o odniesienie się do tego za chwileczkę punktu. Skończyć jeszcze, czy pytania, czy, czy tak? Czy nie, to może w takim razie faktycznie pani kierownik była, była łaskawa na, na bieżąco. Znaczy, inaczej może tak, jaka jest szansa na zmianę tego trendu y, świetlice socjoterapeutyczne na rzecz zajęć pozalekcyjnych?
Jeżeli chodzi o świetlice socjoterapeutyczne, mamy podpisane trzyletnie umowy, czyli tak naprawdę środki są zaangażowane już <laughs> w jakimś, w tej wysokości, w jakiej, jaką mamy tutaj. Tak były rozpisane konkursy i tak są podpisane umowy. Taki był trend, żeby nie było tych przerw między grudniem a styczniem. I tutaj jest techniczna trudność z, z przeniesieniem tych środków. Jeżeli chodzi o szkoły, no to byłaby kwestia pewnie albo z, zminimalizowania liczby zajęć, albo zlikwidowania świetlicy. No a to jest trudne, trudna, trudna decyzja, myślę, ponieważ te świetlice spełniają swoją rolę.
To jest odpowiedź na pierwsze pytanie, a drugie, jeżeli chodzi o badania, to tak jak zaczęłam, wszystko kosztuje. Te badania są, nie są tanie. My wykonujemy, staramy się wykonywać te badania co trzy, co pięć lat. Te, te wysokość środków w dwa tysiące jedenastym nie była mała i na pewno nie powtórzymy, nie będziemy, nie, nie jesteśmy w stanie finansowo powtarzać ich co roku. Natomiast każde kolejne badanie analizuje, jakby odnosi się do badań wcześniejszych i, i te trendy są tutaj, tak jak Państwo mieliście szansę usłyszeć o tym, no, dla naszej gminy nie takie bardzo pesymistyczne, także, także no, nie jesteśmy w stanie po prostu robić tego co roku.
Aha. Dobra. To jeszcze do tych wyników badań, bo tu zostało ono opublikowane. Wykres numer jeden, strona trzynasta. Inicjacja alkoholowa szkoły ponadgimnazjalne. Czy to chodzi, czy, to, czy ten wykres, czy te, ta charakterystyka ujmuje również osoby pełnoletnie?
To, to są badania dotyczące szkół ponadgimnazjalnych, czyli w zależności od tego, w jakich klasach były, no to być może zdarza się tam też osoba pełnoletnia, ale podejrzewam, że to są ponadgimnazjalne pierwsze, pierwsze klasy, jeżeli dobrze pamiętam z tego badania, więc, więc to będą niepełnoletnie osoby, bo takie nas najbardziej interesują.
Znaczy, czyli to są niepełnoletnie?
Niepełnoletnie.
Niepełnoletnie. Dobrze. Jeszcze y, strona czternasta, wykres y, numer dwa. Numer dwa. Y, liczba uczniów klas szóstych podstawowych deklarujących kontakt z narkotykami oszacowana na dwa procent. Jaki jest błąd metody? Bo, znaczy, dlaczego o to pytam? Obawiam się, że dwa procent jest grubo poniżej błędu metody. Dlaczego to jest takie ważne? Jeżeli jedno dziecko skłamie na trzydzieści kilka dzieci albo sobie zafantazjuje, to mamy taki wynik. Jeżeli mamy do czynienia z wynikami poniżej błędu metody, nie publikujemy takich wyników, bo one wprowadzają ludzi w błąd. Nie wolno. Znaczy wolno, wolno, ale z komentarzem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Takie mamy obostrzenia, jeśli chodzi o prezentowanie wyników badań. Bo wtedy sugerujemy, że znalazł się ktoś w klasie szóstej szkoły podstawowej, kto miał kontakt z narkotykiem czynny. Co może być po prostu nieprawdą. Jeśli to jest poniżej błędu metody,
Badania są prowadzone przez profesjonalne firmy, więc nie przypuszczam, żeby zrobili tego nie, niezgodnie ze sztuką.
to nie ma, nie, nie. Profesjonalność firmy nie...
Natomiast były prezentowane, ja nie jestem w stanie w tej chwili sobie tego przypomnieć wszystkich.
Zgoda, zgoda, ale profesjonalność firmy nie ma nic wspólnego. Firma, no. Nie ma metody bez błędu. Nie ma takiej metody.
Na pewno, na pewno były uwzględniane. Pani Radna.
E, no właśnie, nie wiem, szesnastka to tyle jesteś radna Czeczot, pan Peczkisa widzę.
A mam jakiś inny numer przypisany?
Nie, nie, bo zamieniliście się tak, bo to jest wiceprzewodnicząca, wiesz?
A, to Michali...
Tak jest zaznaczenie. Tak. Nie, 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 bo tutaj wiceprzewodnicząca pani powinna mieć mikrofon i wtedy wszystko będzie tak jak trzeba.
Nie, bo ty się za blisko siadłaś. No.
Dobrze, proszę przesunąć mikrofony, albo ja będę weryfikował.
Ale dobra.
Nie, nie, już spokojnie.
Chodzi mi o to, że wyniki tych badań były prezentowane przez osoby je prowadzące i tak naprawdę wtedy był czas na zadawanie pytań. Tutaj pamiętam, jak był pan przedstawiał. No i wszystkie pytania dotyczące błędu, no można było wtedy zadawać i one są teraz jakby tutaj przedstawione na tej, w tej diagnozie, opierając się na tych, które ktoś już nam wcześniej przedstawiał, tłumaczył, pokazywał, wyjaśniał.
Rozumiem, że ad vocem. Proszę uprzejmie.
To jeśli mamy dokument, który jest napisany, jeżeli nie ma do, odnośnie dokumentu literaturowego od, odwołania, to to jest plagiat. Przepraszam za wyrażenie, ale tak to wiem na pewno.
To nieprawda.
Nie, poczekajcie, poczekajcie aż...
Nie plagiat.
Dobrze, dobrze, pod wykresem nie ma zacytowania.
No właśnie. No oczywiście.
Dobrze, dobrze, spokojnie. I to nie zwalnia...
Nadużywa pan tendencyjnych określeń, panie radny.
Aha, nie, nie, to nie w tym sensie. Nie, to, to, to zboczenie zawodowe moje, przepraszam, bo...
Jest pan z Kędzierzyna, rozumiem.
Nie, to nie dlatego. Przepraszam panią przewodniczącą, jeśli w jakiś sposób chociażby pośrednio za... Nie, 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 naprawdę nie w tym sensie.
To się nazywa kompromis.
Nie, przepraszam, jeśli coś powiedziałem nie tak, to przepraszam.
Panie radny Peczkis zmienił do rzeczy.
Mówię po prostu o tym, że... Dlaczego o tym mówię? Jeżeli ktoś w pracy dyplomowej, jakiejkolwiek pracy publikowanej, to już jest praca publiczna, nie poddaje pod wykresem literatury i twierdzi, że to jest jego i nie potrafi z tego, to to już jest, to jest złamanie praw autorskich. O co, dlaczego o tym mówię? To, że ktoś kiedyś prezentował te wyniki i nie oznacza, że pani, której teraz prezentuję, nie, nie ma, inaczej nie, jest zwolniona od tego, żeby nie umieć na nie odpowiedzieć. dwa procent to jest granica błędu. Do pięciu procent jest granica błędu.
Panie radny,
Publikowanie wyników poniżej granicy błędu jest...
nie jest. Ale proszę mi odpowiedzieć, bo ja rozumiem, że to wszystko jest po to, żeby podnosić jakość naszych dokumentów i ja się z tym zgadzam. Natomiast jedno pytanie. Jeśli doszło do przeniesienia praw autorskich, to tak naprawdę to nie jest błędem. A jestem w stu procentach pewny, że gmina, kupując usługi tej firmy, w zapisie jest przeniesienie praw autorskich, więc przepraszam, nie ma potrzeby...
Zgoda, panie przewodniczący, tylko że jeżeli ktoś, jeżeli ktoś zgoda, tylko że jeżeli ktoś twierdzi, że mamy prawo nie wiedzieć, bo można było pytać, jak był autor, to, to też jest troszkę...
Hmm? Nie, okej. Nie, nie.
Nie, to w tym sensie...
Ja rozumiem, że to jest sugestia do tego, żeby te dokumenty były, że tak powiem, lege artis pod względem naukowym i prezentując statystyczne dane, rozumiem.
Znaczy to formalny, formalny. To jest statystyka, jeżeli jest coś poniżej błędu, z tego nie... nie...
No to tak.
To jest dobrze, jak takie małe problemy mamy, nie?
Nie, no bo...
Czy ktoś jeszcze w dyskusji? W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za e, przyjęciem projektu uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Profilaktyki Rozwiązań Problemów Alkoholowych i Narkotykowych na rok dwa tysiące trzynasty? Kto jest za? Pomimo jednogłośnie.